Witam serdecznie. Poniedziałek rano, wszystko na dachu. Będziemy towarzystwo ruszać. Tak to wygląda. Dzisiaj mamy wolne, także dostaną dzisiaj. Coś tam widzę usiadło na zaciąg, niech siadają. Oczywiście do sąsiada. Spróbujemy, żeby to się wzięło w kupę.
Jeść, pić. czterdzieści minut i od nowa. Lepiej niech teraz siada w zaciąg, niż później ze ścinki. Będzie więcej ze ścinki ich tam się działo. Łyczek porannej kawki. Mamy chwilę na takie dzisiaj poganianie. Będziemy malowali gołębnik, tak jak powiedziałem, już kawałeczek jest pomalowany. Różnicę widać. Taki, a taki tam kawałek już za drzwiami też jest pomalowany. Także dzisiaj malujemy. Jeszcze z osiemdziesiąt, może stóweczka sobie chodzi. No wszystkie dzisiaj chodziły. Tamten, co usiądł, usiadł na zaciąg, mógłby przelecieć, to by się przejechał do mnie do domu. Tam bym go puścił, niech sobie prostuje skrzydełka. Tym, co się jeszcze chce bardziej chodzić. I teraz te gołębie to bez pojęcia. Ma zaciąg otwarty, może sobie usiąść. To woli do sąsiada. Zamknięty zaciąg, jeszcze będzie się pchał. U mnie będzie drygał, drygał, drygał. A tam nie dryga, tam siada jak do siebie. Posypiemy, niech popapusiują. I naprawdę non-stop kolor dzisiaj.
Głodu nie widzę, żeby to chętnie zlatywało. No, zle, zlecieć zleci, no bo wiadomo, na tyle gołębi, no to coś tam zleci, ale jakieś pojedynki widzę, chodzą trzy, dziesięć jeszcze chodzi w górze. <clears throat> Ten ciemny u sąsiada usiadł i siedzi. Może lepiej dla niego, żeby nie przylatywał. Jeszcze łyczek kawki. Siada, będą siadały jeszcze pojedynki, widzę. Ciemny jakiś usiadł. Siadają jeszcze. Trzy, pięć, siedem jeszcze jest. Kasztan jakiś żółty koroniaty. Ciemny koroniaty. Budapeszt koroniaty, same koroniaty, a nie zwykły ciemny. Jeszcze coś chodzi w górze. Dwa widzę. Zaraz będą chodziły, bo widzę, że drygają. Wydrygam wszystkich. Nawet jeden na budzie ma nie zostać. Tak jak widzieliście na poprzednim filmie, młode odsadzone. Chcą chodzić?
Nawet jeden na budzie, a tutaj taki miszmasz. No uczą się. Otworzymy siatki, niech sobie wskakują. Jest tego towarzystwo. Sobie trochę posiedzą. Będziemy dzisiaj malowali, chodzili cały czas przy gołębiach. Jutro posprzątamy tutaj, jak to ja mówię, jak na święta. Z każdego dzisiejszego gonienia filmu nie będę nagrywał, bo myślę, że byłoby tych filmów ze dwadzieścia. Pozdrawiam. Trzymajcie się, na razie. Cześć.